Witam was w moim kolejnym odcinku Zagrajmy w Kingdom Rush Frontiers. <clears throat> Zauważyliście, że mam tyle gwiazdek. <clears throat> Bo na, na... Idę! Dobra, już jestem. Kurde. No, wracajmy do tego. Nacisnąłem to, a później to. I mi tyle gwiazdek na, nawaliło, że weź. Sobie wszystko ulepszyłem. Wszyściuteńko. Dziwne. <laughs> Hmm. Nagrywałem to? Zaczekajcie. Dobra, już wiem. Nagrywamy to. <clears throat> Tylko zaś mi coś tu zmula. O, armatki. Dobra, później. <clears throat> Co by tu robić? Dobra. Mm, tu damy to, tu damy to, tu damy to, tu damy to. O, jeszcze ci są. Pirates. O kurde. Ale jak oni się skują, to już nie wrócą. Będzie trzeba ich od nowa kupywać. Tutaj trochę ochrony, bo oni będą mieli tu później blisko. Taki kosiarz przyjdzie z kosiarką i siu, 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 zrobi sobie drogę. Będzie miał bliżej. Co ja tylko tych stawiam? Dawid, pojebało cię czy co? O Jezu. O, no. Nabiłem sobie piąty level. Nie wiem po co. Ale wiem, jak mu fajnie nabijać level. Wystarczy, że wejdzie do tego statku, tam do środka go wezmę tam i będzie fajnie. O, patrzcie. <laughs> A teraz dalej. Patrz, wszedł, ja pierniczę. Jaki żal. To będzie długie na pewno. Ten odcinek. Podzielę go chyba na dwa party. Będzie lipa. O Jezu. No i lipa. Nie starczyło kasy, hopy. Haha.
No i widzicie, oni tam już ten... No i zobaczcie, oni, ulepszeni. Jak dostałem te gwiazdki. Jeju. No tu chyba ich. Oni są nieźli. Siup mieczem nie żyje. Nasz Alic, Alric. Syrenka wyjdzie czy nie wyjdzie? No daj ta jeszcze jednego. O. Mi tak zmula zawsze jak włączę z rana komputer. No, no włączę i zacznę nagrywać, to mi zaraz zaczyna zmulać. Musi trochę pochodzić. I wtedy już nie zmula. No. Ach, Jezu, Jezu. No była syrenka, kurde. Później wam pokażę te armaty. No dajcie jeszcze trochę. No już jest. Nie, o teraz. No. O Jezu, Jezu. Jutro do szkoły. Nie, nie chcę. Mama, nie. Mm. A, dadzą sobie radę. Kosim psy, kosim psy. <clears throat> Bum. Główienko poleciało z tego i nie żyją. No, główienko w tej grze to jest normalnie tak potężne. A syrenka nie chce wyjść. No dawaj, mała. <clears throat> O, jest! Jest syrenka. No co jest? Aha, ja już to zdobyłem. <clears throat> Yeah! Assassin. O. Sorki na chwilę. Dobrze, już jestem. Przepraszam was za te pauzy. W następnych już tak nie będzie. Tak. Hmm. Ciągle pauzy, ciągle pauzy. Wszyscy ciągle mi wchodzą do pokoju i mi przeszkadzają. No jasna cholera. Jak się wkurzę kiedyś, to będą mieli. Normalnie, kurde. O, i tu kasiorka. Jak zabiją gościa, to nam tam nachadzi tutaj. O. Ha, ha, ha. Ta Alritz, aleś ty potężny. O, jak skończę tą część, to zacznę nagrywać jedynkę. No. Dobry pomysł. Mm, mm, mm. Tylko że to będzie bez bohaterów akurat. No chyba, że chcecie z bohaterami, to mi napiszcie. Napiszcie, jak będziecie chcieli z bohaterami. Syrenka. No i spieprzyła, ty. Gnido jedna. A tu nikt nie przychodzi, tam tylko się biją. <laughs> O, jeszcze, jeszcze kasiorki chcę. To się zwróci. To wszystko się zwróci. A od której on fali miał tu chodzić? Hmm. No czemu nie przychodzą? O, już. Oho. Na dwa razy bierze ich. Kurde. No. Kasy idzie. W następnym... No dzisiaj. Jezu, będzie już boss. Nie wiem, na ile to podzielę te, to? Nie wiem. Ten odcinek może na dwa albo trzy party podzielę. Zobaczymy jeszcze. Hmm.
Hmm. Bum, bum, bum. Nie używałem tego, no. No. O kurde, tych trzeba ulepszyć, bo tu taki duży gościu będzie, będzie trudno go zabić. Dobrze, więc dzielę na party. Pa.